Panie Messi, jak pan zareagował na to, że będziecie grali przeciwko Polsce i Lewandowskiemu na mistrzostwach? No, no manie, ja się go trochę boję, nie? Bo, bo takie długie szłapy, no manie, i strzelał ciule bramek, ma taką fajną baba, co umie karate, ale ja za to był sześćdziesiąt złotych piłek, a on no dostał jedna i jeszcze bez cufal, no manie. Robert, czy widziałeś ta grupa? Mamy Argentyna. Czy my wygramy z nimi ten mecz? <laughs> Ja zawsze gadam tak, do tanga trzeba Jorga, a don't cry for me Margarina i do przodu Coco Jumbo. Dowej tequila, przegromy z Polokami. Oma, nie przegromy, nie bój się. Dowej tequila, byda zaś pić. Nie, nie dam ci, masz swoje lata, wiesz, że nie możesz. Dowej tequila. O pierun, zaś będzie doić. A ty co o tym myślisz, Miklanc? No co ja myślę? No hopie, nic nie myślę, te, ja i tak zagram w finale. Z drużyną moją, albo bez mojej drużyny, hopie, no to jest nieważne. Oni się mogą wadzić, a to i tak ja wygram wszystko. Meksyk, Argentyna, Poloki mogą się ze sobą wadzić, ale to i tak my mamy najwięcej pieniędzy i wszystko wygramy.